Cześć, dzisiaj jest taka okazja, że muszę nagrać filmik, ponieważ yy, zobaczycie w dalszej części odcinka, nie będę wam już zdradzać, ale pewnie po tytule się poznacie. Yy, ko, tak. Yy, dzisiaj pokażę wam, jak wygląda stan hodowli. Jak widzicie, mamy tu trzy młode, kolejne. Tu były cztery, czy już nie ma wszystkich. Tu są trzy młode, dwa czerwonookie, jeden pirat taki, ten pirat. I tak, o co wam mogę powiedzieć o tych królikach? Samiec był dopuszczony z tą samiczką, która właśnie sobie je. To jest nasz nowy nabytek. Samczyk. Nasz rozpłodnik, to też jest rozpłodnik w sumie. Yy, tak, tu mamy samiczkę, dwie samiczki i jednego samca. Sam, ta samiczka sobie coś zrobiła z łapą. Pokażę wam w sumie nawet. No idź, rusz się. No idź. O, kuleje widzieliście. O, z tą łapą, co teraz widzicie, tą tylną. Coś się zrobiła, nie wiem co, ale mi wyskoczyła z rąk, jak ją przenosiłam z powrotem do klatki, bo ją sprzątałam. Wyskoczyła mi i tu upadła. Tu. I co coś zrobiła. Eee, przejdziemy do sedna. Tu mamy samicę, która była dopuszczona z tym oto samcem. I się okociła właśnie dzisiaj. O dziwo, okociła się rano. Widać nawet jeszcze krew. Więc okociła się w gnieździe, ale fajnie. Teraz sobie je, odpoczywa. Dlatego jej nie chcę za bardzo przeszkadzać. Pokazywanie młodych i sprawdzanie gniazda będzie jakoś za tydzień, ponieważ nie chcę na razie ruszać gniazda, chyba że się przydarzy okazja. To w czasie za, za niedługo. I ja zawsze przy niej sprawdzam gniazdo, bo wolę, żeby ona wszystko widziała, co się dzieje w gnieździe i tak dalej. Bo nie wiem, jak ona może zareagować, jeszcze nie znam tak dobrze y, tych królików na tyle dobrze, żeby im zaufać. Więc no. Plus mamy jeszcze dwa małe koty. Przywieźliśmy ostatnio. Chodź tu, Nemo. Nemo. Dopiero co pojadłem mleka trochę, bo wróciłam ze szkoły. Nemo. Garfield. Eh, nie Garfield, przepraszam. Ptyś. To jest Ptyś i Nemo. Strasznie są słodkie. One były o wiele, wiele mniejsze, jakie przywieźliśmy. A teraz już są takie grubaski i urosło im się troszkę. No, urosło się wam. I są przyzwyczajone pomału, że dostają jeść rano i wieczorem. Chociaż tam w czasie niekiedy dam im trochę mleka, ale już rzadziej. I to jest tylko taki gratis, bo wiem, że to jest konto dla królików samych. A ten się niepokoi, bo ta dostała jedzenie i on już słyszał. I on już wariuje.
I to tyle. Więc taki dzisiaj króciutki odcineczek, ale mam nadzieję, że fajny. I to jest takie info po prostu, co się dzieje w hodowli. A tam się ruszają maluchy. Nawet krew widać jeszcze. Fajne gniazdo zrobiła, bardzo dużo puchu narwała, ponieważ jest bardzo, bardzo, ale to bardzo zimno. Znaczy teraz jest tak cieplej, ale rano jest strasznie, ale to strasznie zimno. Sami widzicie, mam długie spodnie i bluzę na sobie. I tak, jak chcecie jakieś Q and A o tym, co mam robić na odcinkach, o pytanie o mnie, może kiedyś pokażę twarz, ale to może na sto subskrypcji. Jak się uda wbić, to będę bardzo zadowolona. Więc co, ja się z wami żegnam do następnego odcinka, nie wiem kiedy, ale pewnie będzie wtedy, kiedy będziemy sprawdzać gniazdo za tydzień, kiedy już młode będą na tyle duże, bo teraz nie chcę ich dotykać, w ogóle boję się. Dlatego widzimy się za tydzień, więc do zobaczenia, no i cześć!